Cześć, z tej strony Sławek i witam Was na kanale Autobusy. Jeżdżąc autobusem możemy wyróżnić zazwyczaj dwa typy autobusów. Te jednoczłonowe oraz te dwuczłonowe, czyli tak zwane przegubowce. Oczywiście jednoczłonowe dzielą się również na różne klasy, aczkolwiek w tym odcinku skupimy się na jeszcze jednym typie autobusów, który jest bardzo ciekawy, a mianowicie chodzi o autobusy dwuprzegubowe. Pewnie wielu z Was nie jest świadoma, że takie autobusy istnieją, a nawet jeśli o nich słyszeliście, to pewnie zastanawiacie się, czemu nie jeżdżą u nas w Polsce, skoro tak duże autobusy świetnie by się sprawdziły na najbardziej zatłoczonych liniach, gdyż taki autobus jest w stanie pomieścić nawet 250 pasażerów. Odpowiemy również na pytanie, czy taki autobus kiedyś jeździł na naszych ulicach. Koniecznie oglądaj ten film do końca, aby poznać te interesujące informacje. Zapraszam do oglądania. A jeżeli jesteś właścicielem bądź masz dostęp do zabytkowego lub ciekawego autobusu i chciałbyś go przedstawić tutaj na kanale, skontaktuj się ze mną mailowo na adres autobusy.kontakt@gmail.com. Zapraszam do kontaktu, a my przechodzimy do filmu. Zacznijmy może od porównania największego autobusu przegubowego właśnie z autobusem dwuczłonowym, a dokładnie z trolejbusem, gdyż będziemy skupiali się na Solarisie Trollino 24, o którym dedykowany materiał pojawił się już na kanale i zachęcam do nadrobienia tematu, jeśli ktoś jeszcze nie miał okazji. Największy Solaris, jakiego możemy spotkać, to Solaris Urbino 1875, który posiada układ drzwi 2222. Jego długość, jak sama nazwa wskazuje, wynosi 18 metrów i 75 centymetrów. Pomieścić w nim możemy około 236 pasażerów. I teraz przechodzimy do porównania miejsca wewnątrz autobusu Solarisa Trollino 24. I tutaj mamy małą niespodziankę, gdyż producent deklaruje, że łącznie znajdziemy tam około 250 miejsc dla pasażerów. Tak więc jest to zaledwie 14 miejsc więcej niż w przypadku Solarisa, którego na ten moment możemy spotkać na naszych drogach.
Jaki jest koszt takiego Solarisa Trollino 24? Otóż tutaj możemy bazować na zamówieniu do Bratysławy, gdyż takie zostało złożone kilka lat temu. Przewoźnik z Bratysławy zapłacił 17 milionów euro za 16 trolejbusów, co przekłada się na kwotę ponad miliona euro za jeden autobus, czyli około 5 milionów złotych, co jest kilkukrotnie większą wartością niż Solaris Urbino 18, który pomieści niewiele mniej pasażerów. Oczywiście na cenę tę wpływa instalacja trolejbusowa, a nie tylko sam fakt dodania jednego członu z tyłu pojazdu. Jako interesujący fakt mogę dodać, że w roku 2017 miałem okazję być w fabryce Solarisa i po zapytaniu pani pracującej w Solarisie o to, czy w planach mają jakiś dwuprzegubowy autobus wprowadzić, otrzymałem informację, że coś w tym temacie już działają. Jednak szczegółów nie otrzymałem z takiego powodu, że producent nie chciał tej informacji podawać do publiki, a ta wypłynęła dopiero po jakimś czasie. No dobrze, skoro wiemy, jaka jest pojemność takiego autobusu oraz jego koszt, warto jest wspomnieć o tym, jak wygląda kwestia jego użytkowania w Polsce. Czy autobus ten, który był wyprodukowany przez Solarisa, kiedykolwiek jeździł po naszych ulicach? Jak to wyglądało w praktyce? Otóż mam dla Was ciekawą informację. Tak, tego typu autobus można było spotkać na naszych ulicach, jednakże w dość specyficznych warunkach, do których za chwilę przejdziemy. Trolejbus ten pojawił się u nas w Polsce w Gdyni na testach w roku 2019. Celem tych testów było dopuszczenie tego konkretnego modelu do jazdy z pasażerami. Testy trwały kilka dni. Jak podaje producent, była to baza pod produkcję przyszłych 24-metrowych autobusów i trolejbusów z napędem hybrydowym oraz elektrycznym. Podczas tych testów były dopracowane algorytmy odpowiedzialne za sterowanie czterema osiami autobusu oraz przegubami. Ciekawą sprawą jest to, że takie testy zazwyczaj prowadzone są na torze, ale w tym przypadku producent zrobił wyjątek. Jednak testy te nie były tak proste, jakby mogło się wydawać. To, jak wyglądały testy, sporo nam również powie odnośnie tego, dlaczego takie autobusy nie jeżdżą u nas w Polsce.
Polskie przepisy określają ściśle dopuszczalną długość autobusów i trolejbusów. Długość ta konkretnie wynosi 18 metrów i 75 centymetrów, czyli tyle, ile ma najdłuższy przegubowy Solaris, jakiego możemy spotkać na naszych drogach. Skoro Solaris Trollino 24 miało 24 metry, to w jaki sposób można było poruszać się nim po drodze publicznej? Otóż Solaris musiał wystąpić o zgodę do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad na przejazd określonej kategorii dróg przez określony typ pojazdu. Jest to wymagany proceder, jeśli mówimy o pojazdach ponadgabarytowych, czyli o takich, które przekraczają dopuszczalną długość pojazdu, wynoszącą w tym przypadku 18 metrów i 75 centymetrów. Aby taki pojazd mógł legalnie pokonywać polskie ulice, potrzebny jest pilot, czyli osoba, która jedzie odpowiednio oznaczonym pojazdem przed lub za, w tym przypadku autobusem. Rolą takiego pilota jest przygotowanie trasy, aby pojazd ponadgabarytowy mógł w miarę możliwości bezpiecznie pokonać trasę. Chodzi tutaj na przykład o wstrzymanie ruchu lub zabezpieczenie manewrów pojazdu, który musi zjechać na przeciwległy pas lub na chodnik, aby móc bezpiecznie wykonać dany manewr. Usługi pilota możemy często zaobserwować w przypadku transportu ciężarówką ponadnormatywnych ładunków, ale takie pojazdy zazwyczaj poruszają się nocą, gdzie nie ma zbyt dużego natężenia ruchu, aby nie blokować samochodów, a w przypadku potrzeby mogą one zjechać na pobocze i udrożnić ruch. W przypadku transportu, który odbywa się raz na jakiś czas, ma to jak najbardziej sens. Ale jak ma się to względem takiego autobusu? W Polsce mija się z celem fakt korzystania z usług pilota, aby realizować przejazdy autobusowe na linii. Pilot to spore koszta oraz sam proces zgłoszenia przejazdów jest dość skomplikowany, a autobus, jak wiadomo, podróżuje codziennie, tak więc jeżeli teraz chcielibyśmy wypuścić taki autobus na regularną linię, to codziennie trzeba by było taki przejazd zgłaszać, a samemu transportowi musiałby towarzyszyć pilot. Wszystko to przekłada się na to, że tego typu pomysły są bez sensu, gdyż przejazd takiego pojazdu jest kilkukrotnie droższy niż w przypadku, gdzie przejeżdża po prostu zwykły przegubowy autobus, a efektywność autobusu dwuprzegubowego w stosunku do tego z jednym przegubem jest niewymierna w stosunku do poniesionych kosztów przez przewoźnika.
Kolejną kwestią jest też infrastruktura w wielu miastach. Autobusy te, jeśli nawet mogłyby poruszać się bez pilota, co wymagałoby zmiany prawa, to dochodzi chociażby kwestia ciasnych rond czy skrzyżowań, gdzie najzwyczajniej w świecie polskie drogi nie są dostosowane do takich kolosów, a kierowca musiałby przechodzić specjalne szkolenie na każdej trasie. Tak więc nie dość, że prawnie byłoby to bardzo skomplikowane, aby w Polsce takie autobusy jeździły, to jeszcze kwestia samej infrastruktury, która ledwo daje radę podczas manewrowania autobusem posiadającym jeden przegub. Najzwyczajniej w świecie stosunek to, co można zyskać do poniesionych kosztów, byłby nieopłacalny. Jednak są kraje, gdzie takie autobusy mogą jeździć bez dodatkowego pilota i przykładem takiego kraju jest chociażby Dania i Słowacja, które dokonały zamówienia na Solarisy 24-metrowe. U nas prawdopodobnie takich autobusów szybko nie zobaczymy w ruchu liniowym. A ja dziękuję za Waszą uwagę. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście się przejechać takim 24-metrowym autobusem oraz czy Waszym zdaniem powinno zmienić się prawo w Polsce, aby takie autobusy miały możliwość jazdy po naszych ulicach bez pilota. Cześć!